Przepyszne pomidorki małosolne. Koniecznie wypróbuj ten super prosty przepis. Najlepiej sprawdzą się pomidorki koktajlowe, chociaż inne odmiany też mogą być użyte. Jednak nie polecam dużych pomidorów do tego przepisu. Pomidorki umyj i osusz. Ich ilość zależy od tego, ile zamierzasz ich zrobić. W moim przypadku jest to kilogram. Weź wykałaczkę i dokładnie każdego pomidorka kilka razy nakłuj. Następnie przygotuj czosnek. Obierz około 5 ząbków i rozgnieć je ręką, aby wydobyć więcej soku. Przełóż je na inną deskę. Przygotuj korzeń chrzanu, obierz go i pokrój na mniejsze kawałki. Do zrobienia pomidorków potrzebujesz kopru. Użyj tylko kwiatów kopru, ponieważ nadają one idealny smak pomidorom. Przygotuj duży słoik, wcześniej porządnie umyty i wysuszony. Na dno słoika włóż chrzan, następnie czosnek i część kopru. Następnie przełóż pomidorki do słoika, układając je warstwowo na przemian z koprem. Kiedy zapełnisz już cały słoik, czas przygotować zalewę. Na litr wody użyj jedną łyżkę soli. Wsyp sól do dzbanka, po czym wlej 1 litr wody. Najlepiej, żeby była to woda gazowana. Porządnie wymieszaj, aby sól się rozpuściła. Powstałą zalewą zalej pomidory w słoiku. Jeśli zalewy nie wystarczy, możesz ją szybko i łatwo dorobić. Taki słoik z pomidorami zakręć i odstaw na dobę. Po tym czasie pomidorki są już gotowe do jedzenia. Sprawdzą się one idealnie jako przekąska do wielu dań. Ich smak jest charakterystyczny, ale bardzo smaczny. Przygotowanie trwa bardzo krótko.